Zanim dojdziemy do niedźwiedzia, do którego idziemy, to ja tylko powiem... Nie wiem, czy jestem w dobrym miejscu. Czekajcie, odpalę sobie też FPS-y i tak dalej. Co mi tak chrupie? Gra, może się coś doczytuję jeszcze. Pobiegałem trochę po mapie, chyba 2 levele zdobyłem poza streamem. Aha, i zabiłem takiego bossa jednego, co go wcześniej nie zabiłem. Walnąłem w dzwon. Mi się okazało, że tam, gdzie był ten koleś człowiek wąż, to wam pokażę, bo będziemy tam wtedy przebiegać. Chciałbym sobie trochę levela nabić, ale nie widzę w ogóle przeciwników, gdzie oni, kurde, się wszyscy pochowali. Czy tu nie... Nie, nie było tu nikogo. No i tam, gdzie był człowiek wąż, się okazało, że było jeszcze jedno stuknięcie w ten... Stuknięcie w dzwon i przeniosło mnie do bossa dodatkowego. I ten dodatkowy boss dał mi taką umiejętność, co mam pod T, ale już zapomniałem, co to było. Co to robi? Nie wiem, załaduje się. Czemu tu nie ma? Aha! A, dobra, ja już wiem, czemu nie ma, bo ja tam przyszedłem i się nie odespałem i teraz mi tu nic nie żyje. No to chodźmy spać. A, no tak, ale Plague Tale nie przyszedłem, bo nawet nie zacząłem przechodzić, nie? Jakby... To też pamiętajmy o tym, że żeby coś przejść, to trzeba najpierw to zacząć przechodzić, a ja w ogóle Plague Tale nie zacząłem. Ale to dlatego, że ta jedynka była spoko, ale to się szybko wszystko robi w tej grze. Jezu, jaka szybkość, to chyba szybkość dysku NVMe. Dobrze, będą teraz przeciwnicy, czy co jest grane? Wiem, że na pewno jakąś umiejętność sobie dorobiłem, ale nie wiem którą, więc jak tutaj pobiję trochę tych przeciwników, dobiegniemy tam, to sobie zerkniemy jeszcze, jakie mamy. Chyba, aha, wiem, jaką zrobiłem umiejętność, że jak ładuję tą, jak ładuję pałkę, to mniej damage'u dostaję.
Rdzeń umysłu. I chyba jeszcze ciuchy sobie zmieniłem na takie, że na wodzie, ale to chyba wcześniej już miałem. Nie wiem, którędy do pająków, ale wiem, którędy do przodu. Aha, super. Tu w ogóle, patrzcie, co ja robię. Ja tak robię. Wszystkich budzę. A później będziemy z nimi walczyć, bo tu jest tak w tej grze, że wiecie, jak tam 10 naraz bijesz, to i tak wszyscy dostają. Sagrujemy sobie ich wszystkich. O, mam punkt, widzicie, już level dostałem. Oni jakoś za wysoko. Za wysoko jakby biją? Że nie wszystkie te ich ciosy wchodzą we mnie tak jak powinny? Czy mi się zdaje? No i dobra. I zobaczmy, jaki mamy level tutaj. Tumna igielki to był GS. O tak, rozumiem. Nie przeżyłeś też. Dobra. Którędy do pająków? Lurowanie jak w Metinu, jak w każdej grze lurowanie, tak. To samo doskonalenie. I my najbardziej idziemy tutaj. Tu w ogóle nic nie robimy. Ja już tu mam wytrenowane trochę tych zdolności i nie wiem, którą właśnie robiłem ostatnio. Chyba tą. Każdy poziom talentu znacząco zwiększa wskaźnik po naładowaniu silnym atakiem. Czyli jak mam silny atak, to mnie nie bije tak mocno, a tu każdy... Co to znaczy w postawie uderzenia? Co to jest postawa uderzenia? Czekajcie, bo to chyba po prostu jak stoję w miejscu. Aha, czyli to jest co innego niż to.
Nie, nie wiem, kurde, czy to jest co innego? Ale poleciało sianko. Kurde, nie mam pojęcia. Wygląda na takie samo, no tak. Wygląda, ale czy jest? A widzi się. Co tu tak pusto? Dalej, ty, a może naprawili ten błąd, bo ja nie wiem, jak się robi miksturę. Chyba że już to naprawili i teraz będę mógł zrobić miksturę.
Cheers, cheers.
O, ulepsz napoje, patrzcie. O. Każdy łyk przywraca.
<laughs> Such fine brew would fit your gourd well.
O. Ulepsz tykwy. Aha. Nie mogę. Uważ. No i nie wiem, jak to uważyć dalej. Kurwa, nie mam pojęcia. Opuść.
Next time, down a few mouthfuls in one go.
Może tam jest jakiś błąd w tłumaczeniu. O, i tu u węża, moi drodzy. Myśmy wtedy poszli do przodu, a tu po lewej było jeszcze przejście. Ja tam poszedłem i właśnie było ten trzeci dzwon, uderzyłem, nie? To było super. Zabiłem bossa i dostałem coś. Musisz te tykwy zbierać z bossów skrzyń, potem materiał po świecie kupca. Farmingu mam coś, no nie wiem, o co chodzi, jakiego farmingu. Czyli ja nie uważam ich. Czyli się tam nie waży, to po co tam jest napis uważ? Skoro się ich nie waży. Ważysz, ale musisz mieć... No dobra, no ale mam jakąś recepturę. Dodałem jeden składnik i drugi, to gdzie ta receptura? Kurde, nie wiem teraz, co te moje skille robią. Hej, Aliś. Gramy se. Gramy se w grę. Na komputer. Jak tam?
Dobrze, zmęczona jestem, spacerek zrobiłam.
Jo, Alicja zrobiła spacerek, słyszeliście?
Kurde, tak pusto, tu w ogóle nie ma... To rzeczywiście ktoś nam napisał, że nie ma na czym farmić. Znaczy tu teraz jak się będzie szło, to będą ci łucznicy wszyscy, nie? O, drzewa mrugają. Widzicie, jak mrugają? To jest dziwne. Ciągle ten błąd występuje. Dobra. A, dobra, czyli to jest niewidzialność. A co robi czwórka? Ogień, tak? Nie, ja się podpaliłem. A, czwórka to jestem tym niedźwiedziem jakimś. Ale co to jest to na przykład po prawej, co mi się teraz zalogowało na dole? Znaczy załadowało. Dobra, i teraz mam jeszcze to T. I to mi da jakiś płaszcz, ale nie wiem, co on robi. Muszę poczytać, bo to tam było, nie wiem, jakąś odporność mi chyba na coś dawał. Oni mi coś w ogóle nic nie robią tymi strzałami, ja chyba się już skoksałem za mocno. A może to właśnie ten płaszcz mi to daje. Dobra. Trochę zasłaniasz interfejs. A, mówiliśmy o tym ostatnio, że zasłaniam. No trochę. Musicie niestety obejść się smakiem. Nigdy się nie dowiecie, jakich tej... Powiem wam, że sam nie wiem. Aha, to już jest boss, dobra. Moglibyśmy go spróbować, a później ocenić, co tu trzeba jeszcze zrobić. Tak, bo nie mam żadnego Nie, mam ciągle ten... Aha, miałem ten jeden punkt, bo nie wiedziałem, na co go wydać. Nie wiedziałem, czy to mi coś daje.
A, bo to jest postawa uderzenia. Postawa pchnięcia C? A co to jest postawa pchnięcia C? Ja w ogóle nie wiem, co to jest postawa pchnięć. Chyba że to trzeba wyskilować, żeby to umieć zrobić. Może to trzeba wypierszyć. Aha, tak, bo to chyba trzeba po prostu zrobić. Czyli... Dobra. No, czyli to po prostu będzie mocniejsza ta postawa. No to będzie mocniejsza, to jest super git. O kurde. O fuck. Pełne skupienie moje.
Dobra, okej. Oj kurde, ale mi poszło słabo. Miałem tak dobrze załadowane wszystko. To jest jakiś jego drugi stage, że on się tak napalił na mnie? Kurde, znów to samo. No i niestety. Kurde, dobry początek, ale później jakby nie... Jak się w tego diabła zamienił, to już gorzej. Może trzeba go najpierw... Nawet muzyka się zmienia, okej, dobra. Ta pierwsza to tak w sumie bez problemu poszła teraz, ale... Nie wiem, jak się te Fuck. Aha, zajebiście.
Mhm. Staram się tej many nie zużyć za dużo, ale to chyba nie jest za dobry pomysł. Kurde. Wal go. Jest! Ach, udało się, dobra. Czarny niedźwiedź padł. Sorki, że tak wiecie, bez jakiegoś ekscytującego komentarza, no ale było pełne skupienie z mojej strony.
Cunning wretch! I'll spare your sorry life for today!
To jeszcze będzie się...
Fortune is no longer on your side!
No one will come to your aid. All I need is to take it elsewhere and rebuild everything anew. <laughs>
Oho, chyba mu nie wyszło. Panie mu jakiś item, super.
Great Sage!
A to jest ta część tego Wukonga teraz?
Oh, pardon me, young sage. Mercy, young sage, have mercy. I was just a pawn of the Celestial Court. If given a choice, who dare to challenge the mighty wrecker of the Celestial Palace?
His words ring true. No matter how daring he was, he had not the nerve to harm the great sage. There must be someone else pulling all the strings.
Ktoś inny pociąga za sznurki tu.
Exactly, and this thing is eerie. I had no idea how to make use of its power. Except to enshrine it up there, tricking lesser Yaoguais into offerings. If you pardon me, I'll go back to Guanyin to atone for my actions and be put back on the engaging path. You will never see me out there anymore.
Oh, ignore his nonsense.
Co dalej? Co za leszcz? Trzeba go załatwić.
Go now, little monkey. Go and retrieve the great sage's relic.
I co to jest? Będę miał teraz nietoperza? Z dwoma okami w oku? O ja, bajka. Co, żaba po zwłokach przeskoczyła, czy o co chodzi? To pewnie jakaś legenda o niedźwiedziu. Czyli niedźwiedź złożył ofiarę mnichowi i pokazał mu złote miasto.
No i nie wiem, jaki jest morał z tego. No też właśnie, Demondo, jeśli wiesz, o co chodzi. On mówi, zgubiłeś serwetkę. Czy u was jest screen tearing widoczny, czy nie? A bo to było, że on tą świątynię spalił z tymi mnichami, nie? Że jakiś tam pożar był, ale co to ma... O co jakby chodzi? A, czyli to on spalił, to, bo to chyba było, że to Wukong spalił ją. A to on sam spalił? Nie kumam, o co chodzi. A Wukong tylko się przyglądał?
Master, it still puzzles me. A monk's lust for gold should be quelled. Why does Elder Jinshe still cling to that one Kasaya?
Bereft of that Kasaya, how shall they show the world their ties are cut and their lust is quelled?
O, rozdział pierwszy żeśmy ukończyli. Czarne chmury. Rozdział pierwszy.
Across streams, over hills, and through the black wind your blood has spilled. Wolves howl, snakes wind, flames lick, and the smoke blinds. Stumble on the lesser, lame, crash before their betters, shame. With such clumsiness, what destiny do you claim? As the small fish catches its prey, the bigger lurks behind. Who is the bigger fish? I can't see it. As for the prey and the small fish, <laughs> they are swimming everywhere.
Czy... O ja. Czerwony ogień, okej. No dobra, mam nową umiejętność, to zrobimy sobie tu